Wataha. Yo, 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 yo. Dzisiaj routesettingowy odcinek, bo przyszło 6 nowych chwytów czarnych od Wataha. Wataha. O, takie o. I po prostu wzięliśmy je, żeby zobaczyć, jaki to wykon i czy się ścierają, ale wygląda to bardzo fajnie i solidnie. Nie no, wygląda mało powiedziane, wygląda super solidnie i super fajnie. A dodatkowo w poniedziałek odwiedzają nas Litwini, kadra z Litwy, zrobią sobie symulację, dlatego wrzucimy na 3-5 jakiś czerwony i czarny trendy. No dobra, coś tam mam wymyślone i teraz spróbuję sprawdzić, rozkminić, czy w tym przewieszeniu i z tymi chwytami jest sens w to wbijać, więc poprzekładam sobie chwyciki. Szczególnie ten to będzie taki główny kąsek. No tutaj super siedzi. Myślę, że to nie będzie coś, co chociaż bez uwagi na to, że kciuk odpada, łatwo przytrzymać, więc spokojnie może być to jako taki chwycik do dabelka albo coś. Będziemy chyba robić banieczkę mono i będzie nas wywozić dalej. Ten secik jest bardzo fajny, bo wszystkie chwyty wyglądają tak samo na pierwszy rzut oka, ale każdy jest trochę mniej lub bardziej chwytliwy. To jest bardzo dobre, to jest bardzo słabe. Uwielbiam rozpakowywać nowe chwyty. No dobra. Mamy taki skoczek. Ciach, nie da się utrzymać dużego czarnego. Zwozi, lecę dalej, łapię. Kopniak nogą, dokładka w podchwyt. Kurde, blaszka powinno grać to. Przyszła pora na czarny.
Żeby się tak bardzo nie męczyć, to często wykorzystujemy jakieś dodatkowe chwyty, żeby poćwiczyć sam skok, czyli teraz Kuba próbuje z pomarańczowym. Mimo że rokuje banieczka, to właśnie przed chwilą ułatwiłem i najwyżej utrudnimy, tak żeby jak najmniej zmęczyć się testując. Taka to gra jest. Tym bardziej, że ja się nie wspinam. I musimy oszczędzać siły, bo Kuba i Kuba... Ej, w ogóle kręcimy w trzech kubów. Pa. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Wataha.
Przecież ja pierdolę, ten stopień jest wysunięty na zewnątrz.
Ja? Z pomarańczowych, ale jesteśmy blisko. Zobaczcie to. Dobrowolszczak klei to.
To jest jakiś polski producent, co?
Wataha. Dawaj. Easy.
Nie no, ale będzie light, będzie git.
Dobra.
Ja w takim razie się jeszcze wbiję w górę, ty.
Dawaj. Trzymaj. Trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. No. Dobra, jak się ogarniesz, to się ogarniesz. Co nie?
Nie, no jak już wjedziesz nogą w cokolwiek, to już jest git.
No i super, Dobrowolszczak był tak blisko, że zostawiamy. Zostawiamy, a w poniedziałek zobaczymy, jak kadra Litwy sobie poradzi. Ciekawe, czy będzie Kipras. No i tak to wygląda, że skacze się z trochę łatwiejszej pozycji, lepiej najpierw ułatwić, potem utrudnić przy takich trendy różkach. Trochę łatwiej jest, jak się kręci pod zawody i można podmienić paczki albo coś więcej.
Bring in the instrumental Rasta.
Come on! Dawaj!
Respect our why.
Dawaj.
Lifestyle.
Nice!
Galactic shine.
Nice! Nice!
Yeah, check this here why.
Healing the nation version. Respect
Nice. Come on. Come on. Nice. <laughs> Dobra, dozo, następnym razem. Teraz będzie dużo filmików się pojawiało, mam nadzieję, bo mam rzeczy z Rocklands, o tym, jak sobie rehabilituję nogę. Będę ta. Elo.